Ona nas wykończyła, czyli kto? Kto ona?
To mnie nie wykończyła klimatyzacja, mnie ja się zaraziłam od młodej.
Klimatyzacja. Nie? A mnie wykończyła klima.
Nie trzeba było pić zimnego.
Tak, wypiłem jednego dnia zimne driny i na zewnątrz w porcie, na piętrze i tam wiało, a wiesz, krótki rękaweczek, spodenki.
Trzymaj kamerę, bo poleci.
I człowiek myślał, że nic mu nie będzie, a tu na drugi dzień głosu nie ma. Jakbym pojechał się wydzierać na piłce, bo na koncercie.
Albo na koncercie metalowym.
Tak.
No, także kochani, już trochę ożyliśmy, ale w sumie co, od półtora dnia tak dogorywamy.
Ale składamy filmy.
We dwójkę. Ale jaki zbieg okoliczności, że oboje jesteśmy przeziębieni, nie?
Dzisiaj miałem spotkanie w sprawie rebrandingu marki, więc to będzie dla mnie ogromne przedsięwzięcie.
Dla klienta. Takie rzeczy też robimy u nas w agencji.
I
Pomagamy zmieniać całą koncepcję wizualną.
tak, całą koncepcję, bo coś się albo nie sprawdza, albo producent, albo sklep chce coś zmienić, więc będziemy robili ogromny rebranding. I wszystko Dariusz wymyśli fajnie. A dzisiaj idziemy po rower dla córy.
Tak, jedziemy do fajnego sklepu.
Pokażemy, idziemy do kolegi.
Pokażemy wam sklep. No i wiecie co, bo dzisiaj tak mnie tknęło rano. Oglądam, mówię, czemu ona nie jeździ? Mówię, przecież ona ma rower po Hani i ten rower jest taki ciężki, jeszcze ma te dodatkowe kółka i ja mówię, coś jest kurczę nie tak.
No. A taki wielki.
I tak dzisiaj na Instagramie wyświetlił mi się post, co chyba ktoś czyta w moich myślach. Dlaczego twoje dziecko jeszcze nie jeździ na dwóch kółkach? Bo ma za ciężki rower. No i faktycznie nie jest za ciężko jeździć, nie?
A, i by się przewracała na jakby sam.
I tak sobie przypomniałam, że mi też było ciężko na niektórych rowerach jeździć, jak byłam dzieckiem.
Okej. No.
I sama się nauczyłam jeździć na dwóch kółkach. A rodzice mnie uczyli i mnie wychodziło z tym kijem po mieście i w końcu nauczyłam się jeździć na rowerze na wsi. Wiesz, po prostu wywalałam się na trawę, więc było mi łatwiej. Mówię, kurczę, przecież u nas na wsi też się szybciej nauczy po polu czy po trawie niż po betonie.
Tak, nie trzeba będzie jej tak ganać jak tutaj, wiesz. Jak tutaj cały czas muszę za nią biec, nie?
No tutaj wiesz, no tutaj ma poobijane te kolana dziecko cały czas. Także mówię, lżejszy rower.
No i u nas na łące będzie mogła jeździć, no.
I u nas na łące będzie ćwiczyła, no. Także idziemy kupić rower. Już.
To zabieramy jutro na działkę.
No.
Musimy zmieścić i nową kosiarkę.
Jeżeli będzie dobry, bo się musi przymierzyć. Darek mówi do mnie tak, to co, jedziemy po rower, a później po lalę?
Ja myślałem, że wy już wybraliście i wiesz.
A ja mówię, przecież trzeba przymierzyć ją.
Zapomniałem, wiesz.
<laughs> No.
Myślałem, że już wybrałaś, pisałem do Maćka i on mówi, że już jest ten rower.
Nie. Jest, ale musimy się przymierzyć, tak. Także dzięki, że Maciek doradza i że możemy pójść i że nam odłożyli dzisiaj rano. Nie sprzedadzą go, bo podobno bardzo szybko te rowery schodzą.
Ja właśnie, bo mają branie, takie dobre podobno odor.
Mają branie i w ogóle no w sklepie bardzo dużo tych rowerów, tam wiem, że popularny taki sklep, pokażemy wam później, jak pojedziemy. Także piękna pogoda, jest cudownie, byliśmy w biurze. Ja dzisiaj użyłam już, głos mam nadal lipny, ale jutro mam zamiar już nagrywać normalnie.
Ja też już lepiej.
O, jak fajnie. Braliśmy kasku niestety, bo nie było.
Rower kupiony, drążek przyczepiony, tata już śmiga, jeszcze musimy kask dokupić, bo tutaj akurat czekają na dostawę kasków, ale super obsługa, super obsługa. Road bike, tu jesteśmy akurat na magazynowej. Hejka, chodźcie! Jedziemy po kask. No tata tutaj, wiecie, przed tym tylko się z młodą przejechał, drążek przyczepiony, rower leciusieńki. No ten, co mieliśmy po Hani, wiecie, fajny, ale no do nauki rzeczywiście lepszy. O, nauczy się zaraz. Świetnie ci idzie, rybo! Jeszcze kask kupimy za minutkę i będziesz ćwiczyła cały weekend długi. Niefajny, mówię, ja też nie lubiłam ćwiczyć. Też mi się tak nie podobała nauka, aż w końcu sama wsiadłam, słuchajcie. To napiszcie w komentarzach, jak to było u was z nauką jeżdżenia na rowerze. Ale u mnie to było droga przez mękę z rodzicami, a później poszło jak z płatka, jak sama się nauczyłam.
Ale super wygląda. Fajny, nie?
No, Woom, rozmiar 3 do nauki, a później wymienimy na czwórkę.
I rączka jest. Rączka sztosik.
No, ekstra. Ale się jaramy. Leciusieńki, co? Zmieści się na pewno.
Naprawdę?
Myślę, że spokojnie.
Właśnie nie bardzo.
Nie?
No.
Rączka?
Na styk.
Poka.
Zobacz.
No co ty, mamy duży.
Ale jak chcemy go zabrać na działkę, to nie wiem, jak to się uda.
Bałagan.
Będziemy musieli kosiarkę wymontować z tego kartonu i zabrać ją luźem.
Damy radę. Damy radę. Mhm.
Albo wsadzimy do tego.
Dobra, wymyślimy coś. Wróciliśmy do domu, więc Kok wjechał. Słuchajcie, oprócz tego, że byliśmy w sklepie z rowerami i kupiliśmy rower dla młodej, co było super, to pojechaliśmy sobie do Galerii Mokotów, zjedliśmy sobie sushi i dawno nie jedliśmy sushi. I co? I poszliśmy do sali zabaw i było bardzo fajnie. Muszę coś ogarnąć z tymi włosami, ale najpierw muszę ogarnąć zmywanie. Tutaj czyste wyciągam, a tu brudne do wstawienia. Tak. Także to moja robota, a później biorę się za pranie. No i oczywiście na sali zabaw był sklepik, a ponieważ Lala się pięknie wspinała, naprawdę powiem wam, jestem z niej dumna, to wybrała sobie taką mysz. <laughs> No, na szczęście taki badziewek kosztował 9 zł. Podobno to jest najlepsza zabawka. <laughs> Więc wiecie, nie trzeba kupować drogich, bo taka zabawka daje tyle radości. Zobaczcie, mamy pieska, Frotkę mamy. Cześć, Frocia! Kochana. A, dostała smaczka, nie? Frocia, chcesz u nas zostać? No Lala by chciała, nie? Taką Frocię. Śliczne.
Szukasz dla niej przekąsek? Frocia, kochany.
Zabieramy kilka ręczników na działkę, tutaj do szklarni. Haczyki, jakiś nawóz do bluszczy, spakowałem jedzonko. Tutaj mamy też naszą kosiareczkę nową, zabieramy. Później może pokażemy, jak będziemy montować, zobaczymy, ile czasu będzie. Warkę Karol jeszcze ogarnia jakiś film, ja złożyłem dwa vlogaski do przodu, tak, słychać, nie mam głosu. I tu jakieś PR-y do mnie jeszcze przyszły. Fajne. O, pewnie widzieliście na Instagramie. Cyk, cyk, cyk. O, wow. Ale super. Ale pucha. Wielka. Dziękuję bardzo. Super.
Szanowni Państwo, dojechaliśmy na działkę. Ja byłam na opalaniu natryskowym, co możecie zobaczyć, bo będę jutro nagrywała jedną lub nawet dwie kampanie. Zobaczymy, dlatego potrzebowałam być bardziej opalona i wakacyjna. Ale nie o tym teraz, bo teraz, proszę Państwa, mąż będzie rozpakowywał naszego nowego członka rodziny, czyli kosiarkę.
Dzień dobry.
Pokazujesz tą gardenę, co najmniej jakby nam to dali. Nie dali nam, sami kupiliśmy, za własne kupione. Link znajdziecie na dole, może chcecie poczytać o tym sprzęcie. Może macie, Darek robił długi research, żeby znaleźć odpowiedni sprzęt
Na nasz wymiar działki.
na nasze potrzeby, na nasz wymiar działki również, bo no musi być taki sprzęt, który ogarnie taką dużą działkę. Trawa, jak widzicie, trochę wyschnięta, ale nie tylko u nas, jak byłam u sąsiadów, to samo.
Podobno ma się poprawić.
Pogoda ma się poprawić?
Podobno ma się poprawić ta trawa.
Tak, ma się poprawić trawa. Zobaczymy. No tu ładna, bo tu jest cień. O, nowy rowerek stoi. <laughs> Nowy rowerek stoi. Cześć, rybko! I słuchajcie, tak, będzie nam jeździła tutaj, będzie ścinała bardzo mało, będzie po prostu przycinać cały czas, co jest bardzo fajne. U naszego wujka jest to rozwiązanie i się świetnie sprawdza i w ogóle nie muszą kosić. Oczywiście na początku trzeba zaznaczyć rejony, w które ma nie wjeżdżać, tak jak w domu zaznaczacie, gdzie rumba ma wam nie wjeżdżać. To tak samo jest tutaj z tą kosiarą. Co teraz pokaż, co tutaj w ogóle?
To jest tylko 50 metrów. Modem do połączenia kosiarki z internetem, ale my już taki mamy w środku, bo mamy inne rzeczy z Gardeny.
No. Czyli już nie musisz mieć osobnego modemu.
Czyli tak naprawdę nie musimy go, będzie nam zapasowy. Jezu, ile muszek tu jest, masakra.
Słuchaj, te muchy to jest dramat. I właśnie mówiłam Darkowi, że w zeszłym tygodniu, jak byliśmy z tatą, to był po prostu taki nalot tych much, takich mikro, mikro muszek, ale u sąsiadów nie ma tak dużo, przez to, że my jesteśmy nad wodą, jest ich więcej. Jest to tak wkurzające, jak łazi. I tak lepsze to niż komary, bo aż tak nie gryzą, ale tak czy siak nie jest to przyjemne, nie?
Słaba, no.
Bo jestem bardzo podekscytowana, jestem ciekawa, czy on wielki jest ten... W ogóle pokaż mi tego robota, a nie jakieś kable wyciągasz.
Zaraz, zaraz. Bo musimy... O, a tutaj taki krótki kabelek?
Do czego?
Do ładowania.
Jakieś właśnie zawsze te firmy takie mają, dają małe kable.
No oczywiście za przedłużkę trzeba zapłacić pewnie.
No.
O, jest przedłużka.
O, widzisz, nie musisz zapłacić.
Jest przedłużka i mocowanie, dobra.
No.
Uwaga, chwila prawdy.
I naprawdę jak wygląda sama kosiarka? Czy jest duża, czy nie? Myślę, że będzie mała. O, jest duża.
Jest duża.
No, naprawdę.
O wow.
Wow, jest ogromna.
Hej. Jakiś fajny.
Myślałam, że będzie połowa mnie. Wiesz, bo tak porównuję do tej, co jest w domu, no to ta jest dwa razy większa.
Ale fajny jest.
Wow.
Ale jest fajny.
Ciężka?
A, i tu jest kabel więcej. Zobacz.
No to super, że dali kable. O, no super, no bo to by się trochę by było za mało.
Tak.
A ty nie dokupowałeś kabla?
Dokupowałem tak czy tak.
I gdzie on jest?
Patrz, i tu są noże pod spodem.
Aha.
Nasz kabel w środku leży w domku.
A co te noże tak, one takie mają być?
One tak latają, no. Śmiesznie, nie?
A dlaczego one są takie krótkie?
No bo one tak szybko się kręcą <clears throat> i podcinają trawę. Ale będzie sobie jeździł tutaj, śmierdziel mały.
Wygląda, no wielki jest.
Ale fajny jest, no. Cały komputer.
Pamiętasz, jak we Włoszech byliśmy tyle lat temu, już mieli takie kosiarki. One jeździły nawet po górkach takich i tak super sobie ogarniały.
No. Ten też ma jeździć 30 stopni pod górkę.
<coughs>
Zobaczymy.
O Jezu, wszędzie te muchy.
Albo zostawię tutaj to, żeby się nie wybrudziło.
No. Ojejku, wiesz co, uciekam, bo...
A tutaj się zwiększa ten.
Mhm, moc.
Wysokość noży.
Wysokość. Dobra, ja uciekam, bo nie dam rady z tymi muchami.
Naprawdę?
Trzymaj. Tak, nie dam rady.
Tu mamy stację do ładowania. Zaraz podłączymy go, żeby się ładował. Jak my będziemy instalowali kable. Tu mamy szpilki. Więcej szpilek. I co tu jeszcze, żebym nie wyrzucił nic. Jeszcze więcej szpilek. I wszystko? A, jeszcze podstawa. A podstawa tak schowana, że prawie bym jej nie zauważył. A ja będzie sobie podjeżdżał na to. Powiedzmy, że to tutaj będzie. O. A zamontuję to w innym miejscu. Dobra, najpierw podłączyłem do ładowania, bo jest taka rada, że jak się ładuje, to żeby zrobić te kable dookoła całej działki. Więc zaczynam pracę.
A dlaczego tak blisko tarasu?
Instalujemy teraz ścianę, żeby tutaj mógł sobie wjechać nasz robot.
No właśnie patrzę.
Jeszcze pokosić.
Czyli jak jest ściana, to on tu jeszcze wiedzie?
Tak, jeszcze za to kawałek przejeżdża.
<clears throat> Aha, myślałam, że jak już jest ściana, to już do niej nie podchodzi. A, myślałam, że za miesiąc, dwa to już zdejmiesz na przykład i że on będzie miał to już wgrane albo coś.
O, pękło mi.
Za mocno. Proszę pana, nie tak mocno. Ale jakie ty masz profesjonalne na kolanka.
Zobacz, jakie mam fajne te. No, uwielbiam je.
To się nazywa po prostu już starość, nie?
<laughs> Jak lubisz rzeczy do robienia na działce. Darek, po prostu dojrzałeś. Ostatnio pojawiły się komentarze. Darek w końcu dojrzał. W końcu. Jesteś nowym człowiekiem. Kupiłeś działkę. Musimy posadzić drzewo, bo w miejscu...
Spłodziłem córkę, teraz jeszcze drzewo.
Teraz tam, gdzie drzewo nam wyschło, <laughs> musisz posadzić nowe. I tak. Zaraz zapytam sąsiadów, czy coś będą chcieli z Lidla, bo musimy jechać do Lidla po zakupy na te dni, bo jutro jest święto, jutro jest Boże Ciało, więc będzie wszystko zamknięte. W sensie u nas we wsi to może by i było otwarte, ale jutro przyjeżdża moja mama, babcia. No dużo osób będzie, później jeszcze w piątek znajomi, więc wiecie, tu się ciągle coś dzieje na działce, ciągle ktoś przyjeżdża. Ja lubię to życie, ja lubię to, że tutaj, wiecie, że ciągle ktoś, kogoś tu pełno, ktoś po prostu w drodze, nawet po drodze jedzie gdzieś na Mazury, to do nas wpada, nie? I o, to zajadę, to akurat jadę w rodzinne strony, no to wpadajcie. No i zawsze tak jest. Także słuchajcie, jedziemy zaraz do Lidla zrobić takie większe zakupy. Chciałam przywieźć te rzeczy. Chcieliśmy w ogóle pojechać od razu, ale po pierwsze był strasznie duży ruch. Jechaliśmy naprawdę z Warszawy tak o, no dobre 40 minut dłużej. To musieliśmy zawieźć właśnie robota, rower, wypakować i nasze bagaże i wiecie, i już nie byłoby miejsca. Tak patrzę na to moje czoło, bo botoks mi zadziałał. I tak wyglądam teraz groźnie. Właśnie nie lubię tego pierwszego tygodnia, znaczy tydzień po, bo tak mocno działa i musi jeszcze się chwilę, wiecie, nie chcę wyglądać tak strasznie groźnie i nie mogę teraz brwi rysować tak kanciasto, bo to wtedy wygląda tak Jack Nicholson. Więc to się wszystko, wiecie, ułoży. Nie chcę wyglądać na taką wredną. <laughs> Chociaż trochę jestem. No, także lecimy zaraz na shopping spożywczy. Mamy siatki wzięte z Wawy. Młoda już tutaj, słuchajcie, w tym swoim żywiole. W ogóle zauważyłam, że huśtawki, które mamy, są z Lidla właśnie. Są firmowe z Lidla i sąsiedzi kupili też właśnie w Lidlu te same huśtawki, bo się u nas sprawdziły.
<clears throat> Ale dużo pracy z tym będzie.
Co mówisz, dużo pracy, z czym?
Z tym...
No ale co, tak to on nie dojedzie po prostu do płota i wiesz, i...
Dojedzie, ale się będzie cały czas co chwilę odbijał.
Ale się nauczy, tak jak chyba rumba domowa.
Nie, tak, on w ogóle programuje działkę, więc później tak naprawdę kabel nie będzie potrzebny.
No właśnie. Nie wydaje mi się, żebyś ty... Myślę, że musisz tutaj krzaczory o bardziej... Co masz, aniołku? Masz dla mnie kwiatuszka? Mój słoneczek mały. My właśnie wróciliśmy z zakupów, jest już dobrze po 8:00, prawie 9:00. I Darko wam pokaże zakupy, a my idziemy chwilę jeszcze pojeździć na rowerku.
Pokazuję, moi drodzy, zakupy na 2 tygodnie. Zawsze się śmiałem, że niby zakupy na 2 tygodnie, za tydzień tak się jeździ na zakupy po coś. Słuchajcie, ja jeszcze wszystkiego nie wypakowałem, więc może zacznę od tego, co tu mamy. Jakieś napoje dla małej, pierożki, chusteczki, cytryna. Ogórki widzę, Karo kupiła, ja kupiłem takie słoiku. Jakieś paróweczki. Filet z indyka. To są zakupy, które robiła Karo właśnie w sklepie. O! Twarożek, tutaj Psi Patrol widzę. Szaleństwo nadal.
Karo jeszcze wybrała te fajne batoniki. Tu mamy snaki jakieś na wieczór. Ja tu dla Karo wybrałem wegańskie kiełbaski i meatballsy wegańskie. Wędzone tofu, bardzo lubię. Zawsze jak ktoś właśnie nie je mięsa, to robię to wędzone tofu z sosem sojowym. Chłodnik, zaczął się sezon na chłodnik, słuchajcie. I z ogórkiem, i z burakiem. Więc sobie jutro i pojutrze zjemy na pewno. Kubeczki, bo w weekend będzie mnóstwo znajomych, więc na pewno zrobimy lemoniadę. Zaraz wam pokażę, jaki fajny dzbanek kupiłem na przecenie. Mam 3 takie zakupione na wielkie imprezy i w końcu mogłem przywieźć jeden na działkę. Deska serów. Mamy tutaj też ser gruyère, bo pewnie zrobię zupę cebulową. Więcej kiełbasek wegańskich. Łosoś wędzony, prosciutto, kiełbasa na grilla. Oj, tak stęskniłem się za nią, bo na Majorce jej nie było. I oczywiście kilka rzeczy na grilla. Tutaj karkówka, stek i cebulka szalotka. Tutaj mamy rozpałkę rzodkiewki, które zaraz potnę i wrzucę do wody, do lodówki. No i zrobię jutro na śniadanie pastę z makreli i mam pstrąg jutro na obiad dla rodzinki. Tu mam jeszcze grzyby na grilla, tulipanki kupiłem, żeby tam gdzieś w wazonie postawić, żeby było, ale to strasznie w ogóle gorąco. Zaraz będę musiał albo drzwi z jednej, z drugiej strony otworzyć, żeby się przewietrzyło, albo na chwilę włączę klimę, bo po prostu duszno było. I soczek jabłkowy, tutaj dla Karo mleka sojowe i migdałowe. No i tam jakieś piwka, prosecco, aperol i na jutro na obiad ziemniaczki. Mamy jeszcze pak choi, które zrobię z rybą. Melona, tam jakaś łycha i zapas kawy, bo kawa tutaj na działce szybko idzie. O, schowam zapas kawy. Chowam wszystko i lecę jeszcze, schowam miętę do szklarni. Pewnie jutro ją przesadzę i miałem robić ten kabelek dookoła z kosiarką, ale zapewne skończę to dopiero jutro, bo jest to mega czasochłonne. Dzbanek do czasu. Używaliśmy tamtego. W ogóle mamy dzbanek na cold brew, mogliśmy cold brew zrobić herbatę, ale oczywiście lodówka pełna.
No. Nie ma miejsca na herbatę, Darek.
Nie wiem, a chociaż tutaj by się zmieściło to na dole. O, może byśmy tutaj wcisnęli zimną herbatę. Sosików w ogóle nie mamy.
Czego nie mamy?
Sosików, to jest grillowy domek.
Mhm.
Zobacz, widziałeś ile sosików?
Mamy, no bo wiesz, to ktoś przydowozi ciągle.
Robisz dla córy kanapeczki?
Tak, tak.
I słuchajcie, teraz skręcimy go tutaj. Nie działa internet w ogóle, więc cieszę się, że Starlink za niedługo przyjdzie.
Kanapki przepyszniutkie? Ja się cieszę.
I skręcamy teraz ten.
A kto kupił sobie tą poduszkę? Nawet nie zauważyłam.
O.
Kto kupił sobie tą poduszkę?
<laughs>
Kto sobie to kupił? Co, jak ty nie chcesz, Darko, jeść, to ja sobie serek zjem, co?
Fajnie. Tak, możesz zjeść serek.
Pokaż, jakie Lala wybrała ten.
Szczęście mamy. A.
<laughs> Jakie wybrała pieski.
Ta-da.
Powiedziałam, wybierz jakieś ładne opakowanie, to wybrała.
Zaraz wam przyniosę, coś pokażę. Kostkarka!
Jest, lód będzie.
A dawno nie robiliśmy z niej, nie?
No, tata ma maszynę do lodu.
Dawno temu. Tu ona zawsze stała, nie?
Tak, tak, ale ona chyba trochę hałasuje z tego, co pamiętam, prawda?
Ale to w nocy, wiesz. Ona się w nocy, pamiętam, wyłączała sama.
Żelki wegańskie, widzicie?
Dobra.
Ja wiem, że dla ciebie to jest ten, ale...
Męka.
Ale nie, bo tutaj ona tak leci po prostu w jedno miejsce. W domu jednak nam tak dmucha na całe mieszkanie, a tutaj ten... O, pokażę wam te... Bo jeszcze się nie do końca tu wypakowaliśmy. O. Widziałam w ogóle te kosmetyki, o których mówiliście z Wibo po 10 zł. <laughs> Tam Divine? Coś takiego, czy coś tam. W każdym razie były pootwierane wszystkie, więc nie wzięłam. Może do mojego Lidla pojadę. Takie kupiłyśmy plastelinki, wiecie, coś a la Lush. To też nie było drogie. No chyba zaczęło działać.
Robi się, no.
Skończyłaś na dzisiaj rysowanie już? Zobacz, jak tutaj trzeba ten pyłek teraz zetrzeć, wiesz?
Tak, on się o 8 włączał.
No.
A słuchajcie, widać tam antenę u góry. Nie wiem, czy tam widzicie, tam jest, o. Tam jest antena. I działa teraz. Działa internet, ale jeszcze dosłownie tydzień mamy, tydzień. I będzie internet od Starlinka. Więc się cieszę. Co mówisz?
Pokaż, co to pryska.
Co to strzela? Karolina kiedyś mi kupiła, jak tutaj dopiero, pewnie byliśmy tutaj nawet pierwszy dzień, nie? To już było.
No jakoś, no na początku samym.
Tak.
Na Allegro je kupiłam i no są świetne, musicie mieć, jak macie taras, działkę.
Super się sprawdzają. Muszę je podlinkować w ogóle, sobie zakupicie.
No. Są też mniejsze.
Bo wiecie, co my robimy? My jak robimy ognisko, stawiamy ją obok i wszystko leci do tej lampy, a nie do nas. Podlewamy teraz na maksa. Wiem, że na noc się nie podlewa, ale ta trawa potrzebuje wody. Teraz jeszcze do szklarni pójdę zerknąć, co tam się dzieje. Bo jestem tu parę godzin, nawet nie miałem czasu, żeby zobaczyć. No i tutaj, jak widzicie, tarasik do naprawy. Jutro będę rozkręcał. Co się stało?
Nie, nie. Chodź, umyj ją, bo ja zapomniałam, że nie mogę mydłem się teraz myć, bo jestem po opaleniu.
Aha, tak, bo... Opa, nic nie zmarzysz, proszę.
Masz tutaj mydełko? No, dziękuję. A ja mam chill out w takim razie. Wiecie co, bo tą opaleniznę muszę po 4 godzinach, już minęły 4 godziny, muszę zmyć samą wodą, a jutro dopiero będę mogła użyć mydła, dlatego uciekłam, żeby nie używać mydła. Żeby tylko ten bronzer dzisiaj, wiecie, spłukać, żeby nie była brudna pościel.
No, także jutro będę nagrywała pierwszy dzień od tygodnia. No, pierwszy dzień od tygodnia nagrywam. Cieszę się, że wracam do gry <laughs> internetowej. Wykąpałam się, zmyłam ten bronzer. Normalnie zawsze jest taki sam efekt, że tak wiecie, leci do tego, leci z wodą taki, wiecie, taki ciemny, ciemny. Tak jakbyśmy mieli zacieki, ale naprawdę jutro będzie to dobrze wyglądać. Będę mogła się w końcu nasmarować, bo dzisiaj nie mogłam, bo jak tu się wszystko świeci. Nie mogłam się umyć jeszcze z żelem, dopiero na drugi dzień można się umyć żelem. Tak jak powiedział, że idzie się umyć i położyć, bo już jest zmęczony. A ja jeszcze chwilę siedzę i piszę z dziewczynami, ale jest bardzo słaby net, więc nawet nie włączyliśmy nic na Netflixie, także no nic. Odzywamy się jutro, dzięki za kolejny dzień. Dzisiaj było tak lajtowo, działkowo, zakupy, tutaj wiecie, kosiarka i tak dalej. Nic takiego się super nie działo, ale takie życie. Nawet Darek powiedział, że to lubi najlepiej, także kolejne dni spędzimy tutaj. Buziaki.